No, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy
Dobry. My śniadaniem.
ze śniadaniem.
Bo się zaspaliśmy.
E, zaspaliśmy na siłownię.
<laughs>
Wstyd. No ale, ale, no tak, ja shame on you, pani sobie spała całą noc, a ja z, z, kot, z kotami walczyłem.
Shame on you. Poza tym mnie budzisz. <laughs> Maciej z kotami.
Słuchajcie, ta nasza piczka jest wysterylizowana, no po prostu nic, tam nic.
Ale kocury walczą.
Ale kocury przychodzą i słuchajcie, się tłukły u nas na dachu takim blaszanym. Północy.
Ja nic nie słyszałam.
Gwiazda oczywiście.
Naprawdę nie mogę potwierdzić, bo pospałam dobrze.
Ja w ogóle nie spałem, no bo koty, ja zaraz jeszcze sąsiadkę zapytam, czy, czy co się działo. Także była wielka awantura u nas, yy, kocia.
Ruby ostatnio była z Malcolmem na badaniu y, słuchu, więc myślę, że też nie słyszeli. <laughs>
No dobra. <clears throat> No dobra. Yy, w każdym bądź razie <laughs> no, w każdym bądź razie yy, no rozpoczynamy tutaj o, od śniadania.
Ale prawda.
Czekamy, Marcin ma wrócić, bo Marcin twardo był na siłowni, także ma odhaczone. Ja będę musiał pojechać później.
No.
Co robić?
Pojedziemy później.
A co pani nam niesie?
Mm, mm, mm.
A, to jest bajsaczoruk? Nie jest bajsaczoruk, młyn. To jest, bo przyjeżdżamy wcześniej i nie ma bajsaczoruk, czyli wieprzowinki, mojej ulubionej, najlepszej. I dostanę z kurczakiem. Trudno, co robić. Także, a dzisiaj jest ważny dzień. Yy, a tego wam nie powiem. Samo wyjdzie.
Tak? Ja nic nie wiem.
Okej, my sobie tutaj płacimy teraz yy, za, za śniadanie. Teraz najlep- najlepsze jest, że szef całej restauracji idzie się kelnerki pytać, ile mamy do zapłacenia, bo nie wiem, <laughs> co po ile jest. A, a co wyszło? Umówiliśmy się tutaj na, z Marcinem na dziesięć po dziewiątej i za chwileczkę Marcin odzwania, mówi: słuchaj, <laughs> ja będę dziesięć po dziesiątej, bo muszę, bo mam lekcję. No i czekam na panią, aż przyjdzie. A my, aha, no to coś dzisiejszy dzień nam się nie zgrywa, no po prostu. No ale i takie są dni. Tak to, tak to bywa. Ktoś się o chmury pytał. No są. Są. Tu jest czyste niebo, ale tam z nad jeziora, bo tam jest jezioro, także mamy takie chmurki. No i proszę. Przyjeżdżamy, a gwiazda wychodzi od sąsiadów.
Siema.
Gdzie byłaś znowu?
Uuu, Malcolma.
U Malcolma. Ona sobie normalnie tam wchodzi i siedzi jak u siebie.
No już okej jest, przecież co?
Teraz przyjdzie?
Nie, w ogóle nie jestem zazdrosna. Wcale, wcale.
Trudno.
Y, bierz ten, y, kawkę swoją.
No właśnie, kawa. Kawa na ława.
Szybka praca biurowa i... O, o, teraz pali dupa, że ona tutaj mieszka.
Tak, tak, tak. Teraz ona tutaj.
Ja tu mieszkam. <laughs>
Wejdę, coś przegryzę i pójdę.
Mam mięsko też dla.
No i proszę bardzo. Tu mamy rower. Rower e, Kasi księżniczkowej. E, Kasia przyjechała, bo się z Natalią poumawiały dziewczyny. No i to trwało trzy sekundy. Puh, już ich nie ma. <laughs> Poszły gdzieś e, babskie sprawy. Szanuję. Także one gdzieś tam sobie urzędują po mieście. Także chwilę spokoju mają. A ja pojadę zobaczyć... E, a ja pojadę zobaczyć na miasto, bo muszę jedną rzecz sprawdzić. Jeden z widzów pytał i no, mnie w sumie tam temat też zainteresował. No nie jest dla wszystkich, ale jadę sprawdzić. Także jak to było? Najlepszą, najlepszym przewodnik, za przewodnika koniec języka. O, coś takiego było. A propos przysłowi. No okej. Pojechałem sprawdzić jedną sprawę. Jeden z widzów zlecił mi to, czyli zrozumieliśmy, zlecił. Sprawdziłem, wszystko jest ok, ale jest gorąco. Godzina, już wam mówię. Pyk. Jest pół do pierwszej. Słuchajcie, mam trzydzieści cztery stopnie temperaturę. Także szybciutko uciekłem. No gdzie? Do polskiego pubu. Yy, strzelę sobie piwko, bo szaleństwo jakieś na, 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 na ulicach i jakaś znowuż jest delegacja. Znowuż jeżdżą, ale tym razem żandarmeria jeździ wojskowa, bo mają takie charakterystyczne ciemnooliwkowe mundury i pełno tego jest. Jakieś oficjele znowuż się zjawili. E, ale to jest wszystko po drugiej stronie, dlatego e, mów, po drugiej stronie rzeki. To szybko uciekłem tutaj i tutaj sobie przesiedzę, zobaczę, jak długo Natalia będzie z Kasią zajęta. Sądzę, że długo, bo jak kobiety pójdą, to my wiemy, panowie, o co chodzi.
No i dzisiejszy odcinek, e, właśnie byliśmy na spotkaniu, chłopaki, chłopaki Ślązaki e, i z Marcinem sobie się posiedzieliśmy. E, część ekipy jadła, część ekipy popijała. Ja nie byłem głodny. <laughs> No, jedź tym pierdzielem twoim. Eee, jadę co? Jadę po Natalię, bo się okazało, że dziewczyny już swój dzień, babski dzień zakończyły wyjątkowo szybko. Eee, no ale tak, zobaczymy, co tam się dzieje w domu. O, dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny już się porozjeżdżały, skończyły swoją
Hello. Nie, to szybka, szybka akcja była.
szybka akcja. I kobiety. Takie coś nie, nie działa. Eee,
U nas czasami działa. <laughs>
tak, no wiesz, no tak, no jak ma się w Kasi przypadku dzieci, to yy, no, trzeba działać zupełnie inaczej. Tak. Pierdziel, jak ja wyjadę teraz stąd. Jak ja się wydostanę. Jedziemy coś teraz zjeść na szybko. I... A później zobaczy się. Aha. Dla śmiecha będziemy coś. Bo Natalia mi to wspomniała. Natalia z uporem maniaka. Znamy osoby, które oglądają. Wiemy, gdzie jesteśmy. To jest poczta. Czekamy na... Znaczy, ja już nie czekam. <laughs> Natalia idzie po prostu sprawdzić, czy przyszło, czy nie przyszło. Eee, korespondencja. Eee, powiem tak. Tu poczta jest zupełnie inna. Dwa, instytucja taka jak... Albo dobra, się nie będę rozkręcać, bo jeszcze... Na kolejny e, odcinek studia Kambodża za, e, zachęcam do obejrzenia o tym, co możesz, a co nie możesz powiedzieć. Jakie tematy są wygodne, jakie niewygodne dla YouTube'a. No, takie czasy przyszły ponownie. No i okej. I co się okazuje? Korespondencji nie ma.
Nie ma. Eee, ogólnie e, wszystkim youtuberom, którzy są e, w Kambodży, e, jest ich sporo e, i którzy dopiero zaczynają e, monetyzację i żeby e, w AdSense załatwić wszystkie sprawy, e, tą ostatnią weryfikacją, tym ostatnim krokiem jest ten PIN, który dostajecie w liście.
A jest ich mnóstwo.
My czekamy na ten list od dokładnie listopada czy października.
Jakoś tak.
Jest teraz praktycznie koniec stycznia i tego listu nie ma, więc z mojej strony radzę, załatwiajcie to na jedną, na inny kraj, ale na pewno nie na Kambodżę.
Znaczy, dwa, dwa, ja wam powiem jeszcze przerywając.
Ten list nie dochodzi. Mm.
E, Jeżeli ktoś myśli, że ogólnie od listopada w YouTubie dużo się zmieniło, bardzo dużo. I to my jako świeżaki możemy powiedzieć, ale osoby, które tutaj są w tej branży przez długi okres yy, i mieszkają w innych krajach niż Kambodża, także ja nie, nie tutaj nasi chłopacy, tylko w innych krajach niż Kambodża, tak samo potwierdzają. Wiele rzeczy się zmieniło i to już nie jest to, co było kiedyś.
Tak.
Tamten YouTube się skończył. Zaczęły się nowe czasy.
No dobra, to co?
Ruszamy dalej, coś zjeść. Przyjechaliśmy coś tu przekąsić, czyli do laotańskiej. Proszę. Steka sobie zamówiłem. Oni go pocięli tak, no. Dobra, to czyli mogę sobie kąsać go. <laughs>
Wygląda?
A Natalia dzisiaj zamówiła sobie makaron.
Um, flat noodle z chickenem. On jest kurczakiem.
Aha.
Ale smakuje jak tajski street food.
No, no, no.
Przepycha. <laughs>
To czyli dobrze.
Mhm.
Bum.
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt dolka. To jest dziesięć złotych na Polskę.
Proszę.
A przecież kpina.
Cały talerz
Normalnie za dziesięć złotych w Polsce gdzieś zjesz, zjesz obiad? W mlecznym barze. Może za dwie dychy. Do Szczecina jeździłam na, na mleczny bar.
barszcz, barszcz ukraiński.
Mm, pamiętasz? Ta Ukrainka, co...
Jedliśmy. Tak, tak, tak.
W Szczecinie, rewelka. Gdzie to było, Maciej?
Właśnie nie, no nie.
Na głównej, na głównej ulicy, po prawej stronie, jak się jedzie do tego dużego centrum handlowego, tego nowego, znaczy on już jest stary, ale jak on...
Ale nowe.
Nie Galaxy, tylko ten drugi.
Nie mam pojęcia. Gdzie my byliśmy?
Po prawej stronie, jak się jedzie na, idzie się na, na ten, na stację P K P, to, to jest. Ukrainka gotuje.
Hmm.
Świetnie. Mhm.
Gotowała, bo to było czas jakiś temu.
Gotowała?
Także no jak to, no, mówisz o rzeczach, które dla nich to jest oni aktualnie, a ty mówisz o rzeczach sprzed paru lat.
Faktycznie.
No tak.
Mm. Mam nadzieję, szykują się do chińskiego Nowego Roku.
No. Przygotowania do chińskiego Nowego Roku. Tu dzisiaj w mieście jest jakieś poruszenie, bo ktoś tam znowuż poprzyjeżdżał, jakieś tam delegacje. Eee, chłopaki, jedziemy czy nie jedziemy? O, policja, proszę bardzo. A my jedziemy w jedno miejsce. Zaraz wam się, zaraz się dowiecie, gdzie ruszamy. No i okej, jesteśmy w Angkor Market. Dla osób tej...
Ty, bo idzie na imprezę.
O, coś tu się będzie dziać. Może jakieś wesele. W każdym razie dla osób zorientowanych wiemy, po co my tu przyjechaliśmy. Doskonale wiemy.
No,
Weź mu wołowinkę, bo ostatnio mówił, że po, po kurczaku miał zgagę, to...
to jest wołowinka. No ja widziałam, że jakieś przemiany, przemiany miał na skórze.
<laughs> Tak, i, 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 i mu opryczka wyszła.
<laughs> Nie, nie, nie. E, pa pamiętam, że ten, my... Pamiętasz dziada małego?
No tak, tak.
To on króliczek, wołowinka, jagnięcinka, po kurczaku za, zacieki miał.
Króliczek, no. Ale śmiechu, śmiechu to lubi, śmiechu to przetestowane.
Lubi, lubi, tak. Przetestowane. Ja jadę z nimi na imprezę.
Z kim?
No i z nimi, ty, alkoholu pełno, możemy jechać.
A. No tak.
Ty jedziemy z nimi na imprezę?
A dzisiaj, dzisiaj właśnie rozmawialiśmy z sąsiadką o tym, że w nocy, że w nocy, że w nocy wojowały koty, bo tam cała awantura była wielka i ona mówi, no nie, bo wiesz, nasz kot, yy, przepraszam, wasz kot, <laughs> że przyszedł rano, że, przy, <laughs> że przyszedł rano,
<laughs> Tylko nie mów Marcinowi. A. Good. <laughs> Pan Orzeszka ma tego, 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 nie?
pan Orzeszka takiego ma, tak, tak, tego, którego nie możemy lubić.
<laughs>
No ale właśnie było, że Rubi mówi, bo nasz kot był w, o tego, a za chwilę mówi, o nie, przepraszam, wasz kot.
Ja.
No, e, tak, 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 tak.
Tak, tak, robi twój, twój.
No
Najważniejsze, że ją kochają i się jej nic nie dzieje.
tak. O, ja mówię, że to no oni, oni są zadowoleni, starsi państwo i także najważniejsze jest, że jest okej.
To, to jest dobre.
Ale dzisiaj jakieś tłumy tu się zrobiły, coś tu się, coś się dzieje.
Japońcy na... Ale woda jak na typu. Hi! Stay! <laughs> Mama je zamyka siebie, żeby nie wypadła. Śmieszne dzieciaki.
Człowiek konewka. To był zawsze skrót taki, który mogliśmy przejechać i dojechać na plac.
Plac.
Droga była no mniej więcej takiej jakości. A w tej chwili już stawiają, spójrzcie, chińskie miasteczko. To jest na chiński Nowy Rok, już wszystko przygotowane, to będzie świecić i tak dalej.
Na chiński Nowy Rok. Mm.
Ale czy to są trzej królowie?
<laughs> Możliwe.
No ja już <laughs> teraz, tu mnie już nic nie zaskoczy.
Mnie już nic nie zdziwi tutaj, więc spoko.
Chińscy trzej królowie.
<laughs> Mentor.
No dobra. Wam pokażę miejsce. Jesteśmy tutaj i proszę bardzo, jak się chłodzi piwo. A, proszę bardzo. Łapiemy, hop. A, proszę bardzo, chwyt. Siatkarsko-koszykarski.
Właśnie. To jestem teraz już z drugiej strony. Wcześniej staliśmy z tamtej strony. Teraz jesteśmy z drugiej strony. Już widzicie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na yy, tym placu. Suzdej, Suzdej bon. A, tik, tik. Tik, tik. Mój Kambodia, Kampong is enough. <laughs> Tutaj sobie chłopaki budują. Właśnie tu będą, bo zbliża się nowy chiński, znaczy chiński Nowy Rok. O, tak to się powinno chyba wymawiać. Prawidłowo tu chłopacy robią. I spójrzcie, tu macie takie atrakcje. Będą. Uuu, dzieciakom będzie się podobać. Księżniczki przyjadą, to będą się czuły prawie jak w Pekinie. Juny będzie chodzić, też będzie zadowolona. No nie, to jednak nie są trzej królowie. To są jakieś... Ale to fajne jest. Jak oni to zrobią, fajnie podświetlą, to to będzie fajnie wyglądać. No, chińskie miasteczko. Jak to było? Nie sądzę, żeby to była terakotowa armia. No ale fajnie wygląda. No i właśnie my staliśmy z tej strony tutaj. Także to wszystko jest tutaj przy placu zabaw, gdzie chodzą e, księżniczki, dżuny, no i mnóstwo innych dzieci. Także będzie, będzie się dziać. Ogólnie e, chiński Nowy Rok, no już któryś spędzamy w Azji. No, charakter, tro, troszeczkę jest odmienny od naszego i oni palą monetę, ale to będzie wszystko pokazane, to szkoda wyprzedzać. Osoby, które były w Azji, znają to. A dla numizmatyków to są aktualne pieniądze yy, wartości tysiąca rieli, a tutaj są, proszę bardzo, stare, ale bardzo ładne. Te pieniądze są, proszę bardzo.
Chodź, ja tam pójdę znowu.
A gdzie idziesz?
Ja wam pokażę, tu jest gdzieś dwa tysiące siódmy rok. Proszę bardzo, tak wyglądały kiedyś.
Okej.
Tutaj jest awers i rewers aktualnych i starych pieniędzy. Ja przypuszczam, że w tych, no chociaż nie sądzę, żeby to były jakiekolwiek zabezpieczenia, bo te pieniądze oni traktują, oni traktują po prostu po macoszemu, no ale tak, tak, tak wyglądają.
Nie ma żadnych zabezpieczeń. Ale to ładniejsze, bardziej mi się podoba.
Tak.
A jest Angkor z drugiej strony?
Coś, coś dla numizmatyków.
Nie.
Jeżeli ktoś jakimś, e, kolekcjonuje jakieś pieniążki, e, czy jakąkolwiek wartość num-, jakby dla numizmatyków mają takie banknoty, Nie, nie wiem, takie pytanie tylko.
dwa tysiące siódmy to nie.
No pewnie nie, bo samej wartości w sobie nie mają, ale tak.
Jakby było, z, z, nie wiem, jakieś tysiąc dziewięćset coś tam, to okej.
No pewnie, no, słuchajcie, no pamiętamy te nasze dwudziestki, dziesiątki z B M M, yy, co tam były jeszcze za pieniądze z, ze Świerczewskim i, i Warlińskim. No w tej chwili podobno jakąś tam wartość swoją to ma, jeśli jest oczywiście w dobrym stanie. No jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj na placu i przed chwilą przyjeżdżają e, rodzice, no z małym dzieckiem. Ja patrzę, młody podjeżdża, parkuje, mówię elegancko, mówię, kurde, parkujesz? A tata mówi, nie, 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 on ma tego pilota do, do tego, good job. I mówię, jak, jak on zaparkował tutaj? A dzieciak ma, no nie wiem, no może z roczek? Mówię, jak on tutaj to zrobił? A tata jeździ i ma pilota po prostu. No tak, takie maszynki teraz, proszę bardzo. I słuchajcie, no za naszych czasów, o czym rozmawialiśmy na studio yy, też, my nie mieliśmy oczywiście żadnych pistoletów, karabinów, no bo takich rzeczy nie było. Jak ktoś miał, to już był uhuhu. Brał się kawałek yy, deski, coś się robiło samemu, żeby to wyglądało a la karabin. Zresztą wszyscy mieli taką fantazję w tamtym czasie, że no to jest karabin. Ty jesteś Janek z Czterech Pancernych, ty jesteś Gustlik. Taką fantazję mieliśmy, no po prostu mieliśmy sobie to coś wyobrazić. W tej chwili to jest wszystko już kawa na ławę, takie podane mocno. Jak ma ktoś karabiny, to każdy ma inny i potrafi się dzieciaki bawić. My to... Aha, no i wszyscy byli... E, nikt nie chciał być Niemcem oczywiście. No ale takie sprzęty jakby za naszych czasów były. Ha.
Pa!
No i tak sobie spędziliśmy wieczór.
Pa!
Eee,
Do jutra! A czy nie?
z Marcinem i z Juny spędziliśmy sobie taki wieczór.
Do pojutrze.
Eee, oglądaliśmy Studio Kambodża. Nazwa nie do końca będzie taka. Będziemy pewnie myśleć o zmianie nazwy. No, no pojechali sobie.
Już pojechali.
Już tam ich nie ma.
A, tu do kąpieli.
Tak, Juny do kąpieli. My wracamy z powrotem, żeby zmontować odcinek. Właśnie ten dzisiejszy, żeby szybciutko to do Was dotarło, co tutaj u nas się działo. Dzisiaj tak, taki no dzień jest. Będzie się działo dopiero jak
Ech. E, I z tego miejsca chcielibyśmy za wszystko podziękować, kochani, za subskrypcję, za lajki, za komentarze.
wyjdzie, wyjdzie w trakcie.
E, ostatnio się uśmiałam z <laughs> komentarzy. Były dobre.
Komentarze, komentarze się wyrobiły, słuchajcie.
Były bardzo dobre. Tak, wyrabiacie, wyrabiacie się.
I, i dwa, bardzo dziękujemy jeszcze raz osobie, która e, zadbała o Wspiera Śmiecha, także bardzo dziękujemy.
<laughs> Się pomalowałam. Wspiera śmiecha. Naprawdę dziękujemy.
Tutaj tu, tu jest osoby, które Martwią się o śmiecha.
Nie, wszystko jest w porządku z nim.
Wszystko jest w porządku.
Wszystko jest w porządku.
No sąsiadka też już się nie martwi o kota, bo to już jest, jak ona nazywa, nasz kot.
Mo, mój kot, nie, nasz kot.
No, no nasz kot. Nasz kot.
No, no to
Także nie, nie denerwujcie się, nie, nie, nie szukajcie problemów tam, gdzie ich nie ma.
nie ma, no właśnie, i nie rysujcie sobie problemu, bo to bez sensu.
Dwa, no, nie, tak, nie rysujcie sobie problemów, bo, bo jest po prostu no, trochę, troszeczkę spuścić tam.
Na wyrost, na wyrost.
Tak.
No ale, no nieważne. E, więc, kochani, wieczorową porą życzymy wam wszystkiego najlepszego. Niech wam się darzy i buziaki.
Niech wam się darzy.
Hejka! <laughs>
Do zobaczenia.